Paszporty Polityki sponsorują Bank PKO SA, Samsung, PZU, mecenasi polskiej kultury.
To był chyba kolejny bardzo udany sezon w polskim kinie. Nakręcono blisko 40 filmów fabularnych. Pracowali wszyscy najważniejsi polscy twórcy. Cieszy dobra forma starszego pokolenia, Agnieszki Holland, która zrealizowała wspaniały film W ciemności, który jest polskim kandydatem do Oscara. Ciekawą również propozycją była Bitwa Warszawska Jerzego Hoffmana. Cokolwiek by nie sądzić jakby o poziomie artystycznym tego filmu, no to jednak tematyka tutaj zasługuje na uwagę. No i myślę również, że wiele ciekawych rzeczy działo się w takim kinie populistyczno-komercyjnym. Tutaj mamy duże osiągnięcia, niektóre filmy przekroczyły pułap miliona widzów. Co do debiutantów, to tutaj rzeczywiście była w tym roku konkurencja ogromna. Przypomnijmy znakomite Ki Leszka Dawida, Lęk Wysokości Bartka Konopki. Pierwsza nominacja Rafael Lewandowski z filmem Kret. To jest twórca o bardzo ciekawej biografii. Jego ojciec jest Polakiem, matka rodowitą francuską. Wychował się właśnie we Francji, ale studiował łódzką szkołę filmową. Cały czas nie tracił kontaktu ze swoją ojczyzną i swój właśnie taki pierwszy fabularny, debiutancki film zrealizował u nas. To jest bardzo gorzkie, bardzo ciekawe rozliczenie epoki Solidarności, a także, no, można powiedzieć, tych afer teczkowych, którymi żyła Polska ostatnich kilkunastu lat.
Paweł, ty mnie okłamałeś.
Kret jest znakomitym filmem ze wspaniałymi rolami Mariana Dziędziela i Szyca. Film jest bardzo dojrzały, być może również dlatego tak dojrzały, że nakręcony przez człowieka, który patrzył na losy ojczyzny i losy Polaków z perspektywy zachodniej, co mu pozwoliło no, jakby na taki świetny dystans pokazywania tego polskiego piekła. Drugi film nominowany przez grono krytyków to Wymyk Grega Zglińskiego, czyli Grzegorza Zglińskiego. To jest również ciekawa osobowość, dobrze się zapowiadająca w polskim kinie i również z podobnie jakby taką biografią sięgającą zachodu.
Ojciec dał mi takie samo prawo na firmę jak ty. Dlaczego nie po to, żebyś mieli spieprzył?
To jest człowiek, który z kolei wychował się w Szwajcarii, skończył również szkołę łódzką, no i swój pierwszy film zrealizował właśnie w Szwajcarii, Cała zima bez ognia.
Pamiętasz, jaka była umowa? Robię to po swojemu i ty się nie wtrącasz. Czego ty się boisz? Proszę?
To był film, który otrzymał wyróżnienie na festiwalu w Wenecji, a Wymyk no, jest takim filmem, można powiedzieć, z ducha Kieślowskiego.
Albo się dogadamy, albo co?
Powstałem jakby w kręgu pytań dekalogu o moralność, o sens winy. W Wymyku udało się Zglińskiemu pokazać takie środowisko drobnych polskich przedsiębiorców, co jakby jest rzadkością w polskim kinie.
Nieczęsto to właśnie środowisko jest portretowane. I wreszcie trzecia nominacja, film Das Adriana Panka, młodego człowieka, który ukończył szkołę katowicką. Jego film no, wzbudził sensację na festiwalu Polskich Filmów
Wezwałem pana ze względu na sprawę. Neofity Franka.
Ta sprawa zatacza coraz szersze kręgi.
Fabularnych w Gdyni. Nikt się nie spodziewał po tak młodym człowieku filmu historycznego, kostiumowego, osadzonego w XVII
Myślę, że chodzi o działalność rewolucyjną.
Teraz, kiedy nasz kraj jest w tak rozpaczliwym położeniu, możemy liczyć tylko na siebie.
wieku, naprawdę ze wspaniałymi scenograficznymi, popisowymi zdjęciami.
Okazało się, że sprzedał Frankowi kilkaset karabinów.
To jest film, który również tematycznie zaskakuje, bo głównym bohaterem Dasu jest Jakub Frank, żydowsko-chrześcijański mistyk, prorok, człowiek, który chciał zmieniać świat, wpływał metafizycznie na ludzi, czarował ich, dokonywał cudów.
Nikt nie chciał przyznać człowieka, który kupił w Wiedniu kilkaset karabinów? Jakub Goliński? Jest pan wezwany zagadnienie. Jaki jest cel pańskiej wizyty w Austrii? Ja i moi bracia znaleźliśmy tu dom.
Niezwykła postać, którą gra w filmie Olgierd Łukaszewicz,
Jacy bracia?
Wejdź do mnie, pokażę ci morze.
ale co również zaskakuje w tym filmie, to nie jest film o magii, to nie jest film o cudach, które właśnie ten człowiek robił, tylko to jest taki troszkę w duchu Gorączki Agnieszki Holland
Tam jest wyspa kabalistów, którzy czekają tylko na znak zakrętu, żeby rozpocząć królestwo.
W nocy czeka panna Literatura i pomyślał, że właśnie
opis mechanizmu niszczenia światopoglądów, niszczenia idei, dochodzenia jakby do takiego cynicznego stanu świadomości, że w życiu tak naprawdę liczy się przetrwanie i nic więcej.
przyszło najgorsze. Opowiem ci jeszcze raz.
Bardzo ciekawy tytuł, bardzo odważny jak na młodego człowieka. Wydaje mi się, że to był naprawdę udany rok, zwłaszcza właśnie dla twórców młodych. Jedynej rzeczy, której mi zabrakło, to chyba takich poszukiwań formalnych, poszukiwań w strukturze opowiadania, w nowoczesności narracyjnej. Myślę, że za mało młodzi realizatorzy zwracają uwagę na możliwości, jakie stwarza dzisiaj współczesny język filmowy, który naprawdę rozwija się błyskawicznie i tutaj mamy sporo, sporo do odrobienia.
Paszporty Polityki sponsorują Bank PKO SA, Samsung, PZU, mecenasi polskiej kultury.